Siemano, po raz czterdziesty ósmy po tym nagrywaniu. Jestem Pitman, a dzisiaj ze mną gra.
Kiszon z numerkiem dwadzieścia pięć.
Dokładnie, dzisiaj gramy w TeeWorlds. Jest to gra zespołowa. Możemy sobie albo pomagać, przechodzić mapy lub blokować ludzi. Dzisiaj przejdziemy sobie mapę. To jest ogólnie arena blokowa. Właśnie ten typek mnie blokuje. Ale przejdziemy sobie do The Race'a. No weź, zostaw mnie, zboczeńcu.
Dobra, jedziemy.
Dobra. O, widzicie, on utknął, jeśli wpadnie w to czarne tło, to niestety zostaje zamrożony na trzy sekundy, tak jakby.
Dla, to było dla prezentacji, jakby co.
Ej. To też. <laughs> Dobra.
Jakby co, ja grać nie umiem, on trochę lepiej, ale nie zauważycie tego.
Grałem prawie przez rok i przez dwa miesiące przestałem i się zlamiłem. Dobra, ej, wiesz co, ty tu mnie weźmiesz, się na dole tam walnę. Tak myślałem. <laughs>
Czekaj, ja cię uratuję.
Tak. Czekamy, aż Kiszon mnie ratuje. Mm, dobra.
Lak.
Mm, wszystko przez lagi. Dobra, idziemy jednak w dół.
Mówiłem od początku.
Dostajesz za to karę. Tak jest ulicy.
A to było dla prezentacja kolca.
No właśnie.
Proszę mnie zostawić.
No właśnie tu, górku.
Kiszona może być kapusta.
Kiszona. Dobra, to jest blok Arena trzy. Teraz Kiszon mnie próbuje zblokować.
Nie, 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 nie.
Skutecznie.
Nara.
I teraz idziemy. I tak będziemy na rejsie. Weź mnie zostaw. Dobra, i teraz Kiszon nie spal tego. Okej, ja cię wyjmę. Masz to przejść.
Ostrzegałem.
Masz to przejść. Dwie godziny później i Kiszon wreszcie przejdzie. Ja to wam mówię. Poczekajcie.
Uuu.
Bardzo dobrze.
Gdzie teraz? Tu.
Teraz <clears throat> musimy jakoś to przejść. Bardzo. Za pierwszym razem. Dobra, teraz trzeba wziąć Kiszona.
Ja tu mam taktyki, no. Blablabla. O, widzisz? Twój orient jest tak dobry jak mój talent w tą grę.
Aha, dobra.
Zerowy.
Wybieraj tu. Wybieraj Kiszon. To czy tu?
Wybieram or.
Aha, dobra. No weź.
I teraz wchodzimy na rejs, czyli najgorsze co może być. To będzie seria jak przegrać w TeeWorlds. Lub inaczej.
O co w tym chodzi?
Musisz tu przejść, czaisz?
Nie rozumiem.
<laughs> No dobra, ja już jestem.
Jakaś szarpanina klocków Lego.
Chodź, chodź. Kiszon.
Nie mogę.
Do nogi. No i właśnie Kiszon utknął, proszę bardzo.
Czemu to mnie cię? Masz bombę.
Nie, nie mam.
Czemu?
Daj, biegnij. Biegnij.
Biegam. O, jestem.
Weź idź. Dobra. Już z nami, no. Ja to może szybko przejdę sobie. I czekamy na Kiszona.
Co to się dzieje?
A Kiszon, weź sprawdź, czy nagrywasz. Coś się wciągnęło?
No. Przez ciebie.
Dobra, słuchajcie. Zrobimy sobie pauzę i patrzymy sobie na Kiszona, jak pięknie gra.
Prezentuję działanie laserów. Tak?
Jest!
E.
Chodź, bijaj. No nie no.
Ratuj.
Kiszon.
Spokojnie, ja już to opan- opanowałem, jak to przejść. Właśnie tak. Idź się szlifuj.
Jaki pis. Przegrał. A teraz mocno w prawo, gdyby co, nie? No.
Nie.
Ja nie mogę. <laughs> Tak, to jest on. On bardzo dobrze umie grać w TeeWorlds. Od niego się uczcie.
Ech.
Ja się zrobię mu tu podpórkę, w razie czego jak tu spadł. O, dobra, jedziesz. Weź wpadnij w prawy ten, yy, w prawą stronę. No Żygusie.
Czemu to nie chce mnie ten... To coś nie działa.
Dwie godziny później. <laughs> Dobra.
Aha, jestem. Wpadać? Na pewno?
Jesteś? No.
A na pewno wpaść?
Tak, wpadnij. Jezus.
A. I tuż.
Dobra. Teraz ja to zrobię.
Przesta... Aha.
<clears throat> No. Hopsaj. Chuli tutaj zupkę.
No już przegrał.
Mhm. No właśnie. To jest przez to, że dwa miesiące nie grania, nie? Nie perfect the days.
Zapomniałeś o mnie. O, teraz ja to zlamię.
<clears throat> No.
Patrzcie! Podziwiajcie.
Dobra.
Okej, teraz ja.
Prawidłowo.
Tak się przejść dyrekcję, potem będzie jeszcze trudniej. Serwer. Nie ma tylko bloków i w ogóle. Jest też zbijak, infekcja, Battlefield w tej grze jest. Jest wszystko. Wiesz,
Udało się.
co ty wierzysz? Teraz to zlamimy. Musisz tam wejść, patrz tam.
No.
Puszczaj się. O.
Uuu.
I patrz, czekaj. I ty musisz teraz tutaj, patrz, tu wejdź. Do góry. Tu, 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 tu. I teraz ja jak spadnę, to musisz szybko, wiesz.
No.
W lewo.
<laughs>
Jeszcze raz. Dobra.
A.
Daj zupkę. O, tu będzie porażka.
<laughs>
Gwarantuję to wam.
Łapaj mnie. Dobrze.
No.
Łapaj mnie. Może używaj młotka. A taka taktyka słonia.
Nie jestem słoniem.
A twoja taktyka przypomina słonia. Chodź tu.
Jest. No. Ej. Jak tu wejść?
O, ja to zlamię.
Ponownie padnij. <laughs> Nie, nie masz padnąć, nie? Jak wpadnę, skończę nagrywanie.
Jest.
Tak. Tak. Chodź.
Ta, tak tylko mistrzowie umią.
I teraz musisz zastosować taktykę Hammera. Latające młoty. Czerwone gitary. No!
No, trudna dziura.
Słuchaj, weź w prawo biegnij.
No.
Już biegniesz?
No.
Dobra, stopuj. Teraz czekaj, jeszcze nie podbijaj. Nie podbijaj. Ja w prawo, dobra, teraz. Co za idiota. <laughs> Dobra. I widzicie? Tak oto dostajemy na górę. Nigdzie nie hamujemy. Nie jesteśmy ciotami. Jednak hamujemy. Teraz tak. No, jest. Jest.
<laughs>
Bardzo dobrze. Teraz kiszon.
Coś nie pykło.
Tak.
Coś nie pykło.
Dobra. Trzeba się kinąć. Dawaj jeszcze spróbujemy do góry i kończymy jego nagrywanie. I możemy jeszcze chwilę się poblokować.
No.
Dawaj. Wszystko przez ciebie.
Weź zamknij paszczę.
Nie mam paszczy, mam twarz. Tak.
Ale mam tu ostre ścinki. Typu nosorożec.
Dobra, potem zaprezentujemy wam, jak można się fajnie blokować.
Znaczy on prezentuje to na mnie, bo ja go nigdy nie zblokuję.
Dobra. Dobra, ej, da, będę dawał ci fory. <laughs> Dobra, ja ciebie tu biorę, bo ty zlamisz.
No nie, bo ja tam zlamię.
Cześć, patrz, musisz tu mnie wziąć, tak? I bum, nie?
Tu, bombą.
Tak, bum, bum. <clears throat>
Już widzę tą porażkę. Patrz, patrz. Uda się.
Jest, dobra, żyję. <clears throat> Ej, ty będziesz musiał się tu złapać z góry, nie? Jak ja się walę młotkiem. Spadaj.
Jestem.
Dawaj, wiesz, spróbuj.
Kurde. Co?
Ej, no. Czekaj, może jakoś cię uratuję.
Chciałbyś.
Dobra, będziemy się blokować. <clears throat>
Wygrałem.
Co ty? Nie ma.
Wygrałem.
Na trójkę chodź.
Czemu?
No tak, to jest najfajniej.
Ale to są kolce.
No właśnie o to chodzi. Chodź.
Idź stąd.
Chodź, <laughs> chodź. O.
<laughs> Jest! Remis.
Dobra, już.
Patrzcie teraz, nie? O. Mogę już klawiaturę puścić?
Tak, możesz.
Napiję się wody. Wy, ludzie, którzy to ogląd- oglądający, to nigdy nie będziecie tak umieli, więc płaczcie.
Skąd wiesz? Może już ktoś tak umie.
Nie, nie umiem. Tak dobrze ginąć jak ja.
Jak ty? <laughs>
E, nie do kolca.
Dobra, spokojnie.
Bo będę nadziany.
A chcesz?
Z, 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 z. Chyba nie.
Może dam ci fory?
Mówię, że jestem nadziany. Nie potrzebuję hajsu.
Dobra. Już. <laughs>
Unik!
No weź walcz normalnie.
Mhm.
Dobra, jeszcze raz.
Jeśli raz cię przynajmniej zblokuję. Patrz!
<laughs>
A tak bez blokowania siebie przy okazji. No już, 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 już. Dziecko, nie znęcaj się. Patrz, co teraz tobą zrobię.
Dobra. Jest, zablokował mnie. Dobra, chodź, skilamy się i kończymy to.
Dobra. To jeszcze pokażę widzom nasze, których nie mamy. <laughs> Ja...
Ty mów, mów za siebie.
Czekaj, no kurde.
Ja mam ciebie.
No z- chodź tu. Pokażę wam, jak wejść, jak ma, kolega wam ma wejść na głowę. Odsuń się. Znaczy nie. Czekajcie, jeszcze chwila. I zaraz będzie. Musicie tak wbiegać w niego, ale walnąć młotkiem. Widzicie? Proszę bardzo. To było dla was. Dobra. <laughs> To kończymy się. Nie subskrybujcie, nie komentujcie i nie lajkujcie. Co?
Hejtujcie.
No właśnie. Dobra. Kończymy. Ja to był.
Kiszon.